Ty kurwo!
Ale...
Ty, bo to po nas biegnie. Ej, bo to mnie goni!
P H?
Jak to cię goni?
Gonimy sobie, ale...
Goni go, goni go?
O, zabiło go. Damian, ciebie też zabiję.
Nie! Ja pierdolę.
O kurwa! Ja pier...
Ty kur...
Czekaj, to ja kurwa! Idziemy dalej.
To coś, coś świeci. Róża. To, to nie jest róża, ale... O, za nami jest jak coś, idzie do nas.
Ale pięknie.
No.
Dziw!
Trisix na kurwę.
Jungle Girl,
Ale to jest duże.
kwiaty stali Amsterdamu.
Się długi
A! Ty kur...
Kurwa ma.
Dread, kur...
Dredziarz, kurwo.
Nie zostawiaj nas.
No bo biega ten cwel gdzieś. Oho.
Siema. O, wbiegła we mnie.
Uciekaj, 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 kurwa, uciekaj.
I co się stało ze mną? A,
Umarłeś sobie.
A!
Kurwa, to fo...
Nie, nie, ty kurwa. Eee.
Chodź.